Życzenia świąteczne! Dzień dobry! Przynieśliśmy paczkę jak zawsze na święta.
Bardzo.
Tutaj może to, że dzisiaj jesteśmy tutaj u naszych bohaterów, u naszych weteranów, zawdzięczamy ludziom dobrego serca, którzy przyczynili się do tego, że mogliśmy dzisiaj ich tutaj odwiedzić. Dzięki temu, że działają razem z nami, mamy obiadki, mamy dla nich paczki świąteczne. Najlepsze życzenia zdrowych i spokojnych świąt. Dzień dobry, panie poruczniku. To my z paczuszką świąteczną.
Dzisiaj musimy dotrzeć do 14 kombatantów w różnych miastach, miejscowościach, m.in. w Elblągu i Lidzbarku Warmińskim.
Dzień dobry, my z paczuszką na święta. Dziękujemy bardzo.
W paczce kombatanci znajdą to, co mogliby znaleźć w świątecznym koszyczku. Słodycze, w tym również życzenia od dowódcy oraz pakiet ochronny.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Mamy obiadek.
Dzień dobry.
Karmicie nas, pamiętacie o nas, wielcy patrioci jesteście. Szczęść Wam Boże dobrego wszystkiego w życiu, naprawdę jesteśmy ogromnie wdzięczni.
Dzień dobry, panie majorze.
Dzień dobry, panie majorze. Pierwszy obiadek.
Wesołych świąt!
Wesołych świąt, dużo, dużo zdrówka przede wszystkim.
Nawzajem, nawzajem. Życzę i bardzo dziękuję i życzę wam zdrowia.